Kolejna edycja KIA Soul Surfing Cup 2010. Tym razem jesteśmy w przepięknym Kołobrzegu. Warunki wietrzne, takie sobie w dniu dzisiejszym. Udało się rozegrać pierwsze hity kobiet. Już za chwilę hity mężczyzn. I zobaczą Państwo, co to naprawdę jest kitesurfing. Najwyższe loty, podniebne ewolucje i mnóstwo emocji na wodzie. To wszystko KIA Soul Surfing Cup 2010, Tour Kołobrzeg. Za nami tor do skimboarda. Każdy chętny może spróbować, zobaczyć, jak to naprawdę wygląda, spróbować ewolucji. Do tego nie potrzeba wiatru, cały czas skimboard, siatkówka plażowa, rampa, deskorolka, rolki, a już za chwilę wiatr do nas przyjdzie i zaczynamy zawody kitesurfingowe. KIA Soul Surfing Cup 2010, Tour Kołobrzeg. Poza kitesurfingiem w Kołobrzegu dużo innych atrakcji, aerobik plażowy, rugby i strefa aktywnego wypoczynku. A tutaj kolega opowie nam, co będzie się dokładnie działo.
Słuchaj, będzie się działo naprawdę dużo. Mamy dzisiaj cały dzień do zagospodarowania jak najbardziej na sportowo. Są z nami dziewczyny, tak jak mówiłeś, rugby, frisbee, AWF, totalna masakra. Cały dzień będziemy się dzisiaj ruszać i fisiować. Pokazują piersi, naprawdę jest szaleństwo, piłki latają. Będą.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy, witamy w Kołobrzegu. Proszę powiedzieć, jak się podoba na czwartej już edycji zawodów KIA Soul Surfing Cup, gdzie właśnie przed chwilą mogliśmy spróbować aerobiku.
Bardzo nam się podoba, tym bardziej, że organizatorzy są wspaniali.
Czołówka klasyfikacji generalnej KIA Soul Surfing Cup 2010. Powiedz, jak ta edycja, jak zawody i jakaś opcja na trening przed ostatnią edycją?
No zobaczymy, na pewno będziemy starali się potrenować, ale jak ta edycja wypadła, tak w skrócie, no muszę przyznać, że poziom się mocno podniósł. Chłopaki z czołówki tam pierwsze, drugie, trzecie, czwarte miejsce nawalali naprawdę parę dobrych power HP-ków w swoich hitach finałowych. Także nie dziwne, że odpadłem <laughs> dosyć szybko i pewnie gdzieś tam na szóstym wyląduję.
Embrace me, hold me close, satisfy me to my soul. So embrace me, hold me close, satisfy me to my soul. So embrace me, hold me close, satisfy me. The moment I saw your passion, I was yearning for you. Oh yeah, my deep down intense.
Na koniec informacja, że cały czas pływałem dzisiaj na trzynasteczce, bandicie trójce, więc wiatr był całkiem zacny.
No, wiaterek w Kołobrzegu dopisał jak najbardziej. Ja też popływałem trochę z bandytami i było elegancko. Zapraszamy wszystkich do Gdyni. Już za 2 tygodnie widzimy się w Trójmieście, a tam finałowa edycja KIA Soul Surfing Cup 2010.
Satisfy me to my soul. So embrace me, hold me close, satisfy me to my soul. So
Zapraszamy numero uno, Piotr Pawełczyk. Dla Piotra, o, jest i pan Mario. Dla niego wypasiona deseczka od sponsora. Tutaj od razu mamy gościa, który reprezentuje markę Core i Deluxe na miejscu. Decha freestyle'owa plus troszeczkę jeszcze gadżetów.
No i numero uno, jedna dziewuszka, która stoi tutaj z boku, bidulek w poszarpanych porach. Natalia Grabowska. Dla Natalii taki maluteńki prezencik. Natalia nie ma prawka, nie ma fury, ale już będzie miała podręczną torebeczkę. Żartowałem z tym. <laughs>
To my soul. So embrace me, hold me close, satisfy me to my soul. So embrace me, hold me close, satisfy me to my soul.